Hej, jest po jedenastej, ja w sumie skończyłam moje pierwsze dwie lekcje i teraz mam przerwę, więc normalnie szłabym na spacer. Problem jest jedynie taki, że wczoraj i przedwczoraj byłam biegać i robiłam też dużo ćwiczeń takich siłowych i mam takie wielkie zakwasy, serio, już dawno nie pamiętam, żebym miała takie i po prostu nie jestem w stanie chodzić. Co ciekawe, dzisiaj też idę na trening, więc życzcie mi powodzenia, bo myślę, że to... Well, to może się skończyć niedobrze. Pożyjemy, zobaczymy. I dzisiaj szczególnie nie mogę się doczekać wieczoru, ponieważ stwierdziłam, że zacznę robić tortillę. Jeszcze nie wiem, czy ją dzisiaj całą skończę, czy może na przykład przygotuję wszystko, ale jutro ją rano zawinę, żeby zjeść na śniadanie. Niedawno jej nie robiłam, a bardzo, bardzo ją lubię, także przy okazji też pokażę Wam taki szybki sposób na coś dobrego do jedzenia. W ogóle też sporo osób mnie prosiło, żebym zrobiła jakiś filmik właśnie z przepisami, więc myślę, że to jest naprawdę dobry pomysł i już mam zaplanowane wszystko, teraz zostaje to tylko nagrać. Także myślę, że zrobię takie co jem w ciągu dnia, edycja śniadaniowa lub kolacjowa, bo w sumie zazwyczaj obiadów sobie nie robię. I tam pokażę Wam, jak to wszystko robię. Jakiś czas temu odkryłam też aplikację Notion. Ona jest dostępna właśnie i na telefony, i też jako program na komputerze. I służy ona właściwie do planowania różnych rzeczy, ale też ma mnóstwo innych funkcji trochę związanych z informatyką i programowaniem, także jest naprawdę bardzo ciekawa. Tutaj już zaczęłam sobie robić wstępne listy i układać i organizować właściwie wszystko. Tutaj na przykład zrobiłam stronę z książkami, filmami i serialami, które oglądałam lub które planuję obejrzeć. Będę to jeszcze wszystko oczywiście uzupełniała, bo na razie jest tego dość mało. Dziś po południu właśnie chcę się tym bardziej pobawić, więc myślę, że Wam to wszystko pokażę. Skończyłam. W środę mam wyjątkowo mało i bardzo się cieszę, że tak szybko kończę, chociaż w sumie nie mam i tak aż tak dużo czasu później właśnie w ciągu dnia, no bo jednak idę na to bieganie. Teraz lecę szybko coś zjeść, bo jestem właśnie głodna i chcę jeszcze zdążyć przed treningiem. No i muszę się też spakować, także dam Wam znać, jak to zrobię. Ja, ja serio jakby nie chcę narzekać, ale ja sobie grubo współczuję dzisiaj.
Dzisiaj było ostro. Nie mam na nic siły. Chcę iść spać, chcę iść do łóżka, ale mam jeszcze rzeczy do robienia, więc wykąpię się. Mam nadzieję, że da mi to trochę sił. Wykąpałam się, już się zdecydowanie lepiej czuję, mam więcej energii i tak jak Wam mówiłam dzisiaj wcześniej w tym filmie, chcę zrobić właśnie tortillę. Myślę, że przygotuję sam środek, bo już jadłam taką obiadokolację, także nie jestem na razie głodna i zrobię to wszystko na jutro. Tutaj przygotowałam sobie, myślę, że wszystkie składniki. Jeżeli chodzi o tortillę, to ja używam gotowej. To jest akurat pszenna, chcę też spróbować zrobić to z taką ciemniejszą, żeby było zdrowiej, ale kiedyś próbowałam robić swoją tortillę. Nie wyszło za dobrze. Teraz jednak kupuję takie gotowce, mimo że na pewno nie są aż tak zdrowe. Ja lubię bardzo roszpunkę, więc to co dodaję też mam rukolę. Pomidorki, uwielbiam pomidorki, myślę, że nadają super smak. No i tutaj jeszcze użyję tofu. Później mam kukurydzę, majonez i jogurt są do zrobienia sosu czosnkowego i też tutaj ten jeden ząbek czosnku. Miałam jeszcze resztki kurczaka, więc je też postanowiłam zużyć i właściwie smażę je dokładnie tak samo jak tofu, czyli po prostu dodaję kurkumy, ewentualnie sosu sojowego. I a propos tofu, to to jest takie miękkie. Nie znam profesjonalnej nazwy, wiem, że jest jeszcze wędzone, ale to smakuje mi, wydaje mi się, że bardziej. Zależy też do czego, to lubię jeść też tak samemu z warzywami. Jak tutaj widzicie, też je próbuję. I a propos warzyw, to tutaj możecie dodać dosłownie wszystko, co macie w lodówce. Fail musiał być, a teraz robię sos czosnkowy. Jest on mega prosty, więc polecam wszystkim. I całość po prostu wkładam do miski i mieszam jak sałatkę. Możecie właściwie to też jeść jako sałatkę, kiedy zabraknie mi placków, właśnie tak robię. Dzięki temu nic się nie marnuje. Szczerze to jestem zmęczona. Kto by się spodziewał. Ale muszę tutaj jeszcze posprzątać i już dzisiaj nie zdążę zrobić tego planowania, o którym Wam mówiłam, za to przeniosę to sobie na jutro. Muszę się też jeszcze dzisiaj porozciągać, bo mam takie zakwasy. Ale najpierw sprzątanie. I mamy czwartek. Zaczęłam oczywiście od śniadania. Zawinęłam po prostu tortillę i włożyłam ją do piekarnika na kilkanaście minut. Nie mierzyłam czasu. Jeżeli nie chcecie, żeby była chrupiąca, to możecie też włożyć ją w folię.
Właśnie montuję dla Was już ten film. Jestem jeszcze tak najedzona po tej tortilli. Powiem Wam, że to jest jeden z najbardziej sytych przepisów moim zdaniem. Przynajmniej dla mnie. Ja nie jestem w stanie zjeść więcej niż dwie i po dwóch już tak czuję, że zjadłam za dużo. Ale naprawdę uwielbiam ten przepis i muszę go częściej robić. Mm, tak, a jeżeli chodzi o dzisiejszy dzień, to tak jak Wam na początku tego filmu wspominałam o tej aplikacji Notion, to dzisiaj właśnie chcę ją bardziej wypróbować. Chcę iść pobiegać. Także to są te dwie rzeczy. Ogólnie jeżeli chodzi o bycie produktywnym i motywację, bo myślę, że to są tematy, które ja często poruszam na moim kanale. Warto też pamiętać o tym, że nie każdy dzień może być w stu procentach produktywny, nie każdy dzień musi być przeżyty na dwieście do trzystu procent. Czasem te dni odpoczynku są właśnie najważniejsze. Robiłam miniaturki do filmów. Mój pokój jest w dość ciekawym stanie. Chciałam wam powiedzieć, że już wróciłam, zjadłam gofry, wykąpałam się, także dość sporo rzeczy zrobiłam. Zrobiłam sporo zdjęć. Tutaj są one wszystkie na dole. I sprzątam syf, który zrobiłam. Powiedzmy, że skończyłam robić te rzeczy w Notion. Jak tu widzicie, przyniosłam sobie laptopa, więc będę Wam mogła wszystko pokazywać. I tutaj na wstępie zaznaczę, że jak widzicie, mam dopiero cztery strony. Właściwie tak na poważnie to zaczęłam się tym zajmować dopiero dzisiaj. Więc moją pierwszą stroną jest strona z książkami, filmami i z serialami. Zrobiłam też takie osobne strony, które prowadzą do spisu na przykład filmów, które oglądałam, które mi się podobają lub też które chcę obejrzeć. Tutaj nie wiedziałam, że te trójkąciki można rozwijać i jeszcze tutaj coś dodatkowo wpisywać, także będę musiała to zmienić. Teraz jeśli wrócę, to mogę Wam pokazać też książki. Na razie mam tylko jedną w sumie. Zaczęłam ją już czytać, skończyłam. Mogę to sobie odznaczyć jako zrobione, przeczytane. I tutaj też można wstawiać cytaty, co mi się bardzo podoba. Ja uwielbiam cytaty, myślę, że naprawdę są świetne i mnie przynajmniej bardzo motywują. Dobra, ta strona jest trochę uboga. Pokażę Wam jeszcze seriale. Na razie zapisałam też tylko tyle, tutaj też mam te trójkąciki, więc będę musiała to zmienić. I teraz coś już związanego bardziej z planowaniem, z organizacją czasu. Najpierw mam taki kalendarz. Tę stronę robiłam sama, ale też później Wam pokażę takie, które można pobrać z internetu. Zostawię Wam oczywiście wszystko w opisie. No i tutaj już sobie wpisałam na przykład, że muszę oddać zadanie domowe z angielskiego, sprawdzian z matmy, no i też jakieś zadanie domowe z informatyki na piątek. I następnie mam kalendarz tygodniowy. To jest właśnie ten wzór, który pobrałam z internetu, ale trochę go do siebie dostosowałam. Cele tygodniowe, takie najważniejsze rzeczy, na których chcę się skupić. <laughs> Ten cytat zostawiłam, spodobał mi się. I tutaj mam rozpisany tydzień od poniedziałku do niedzieli. Jeszcze za bardzo nie ogarnęłam, czemu w niektórych miejscach się wyświetla to do, a w innych nie, ale to nieważne. I dzisiaj też od rana czytałam.
Wypiłam dwa litry wody i udało mi się zrobić rozciąganie, także została mi jeszcze medytacja. To właśnie pokazuje Wam, czy rozwijacie dany nawyk. I kolejna, myślę, że moja ulubiona strona, mimo tego, że nie jest jakaś bardzo zaawansowana, to ja po prostu uwielbiam takie listy, więc tak to na razie wszystko wygląda. Będę to oczywiście jeszcze uzupełniać i zobaczę, co mi najbardziej odpowiada. Jak tutaj widzicie, na sobotę mam już dość sporo planów i to, co mi się bardzo podoba, to to, że to Wam przypomina i wysyła powiadomienia. Właśnie dzisiaj dostałam te dwa o dwunastej i dwunastej piętnaście, także możecie je tutaj oczywiście sobie dowolnie ustawić. Tak wygląda na razie ta ostatnia strona. Powiem Wam, że ta jest moją ulubioną. Na razie jej użyłam najbardziej. Będę Wam oczywiście dawać znać, jak to się u mnie rozwija. To znaczy, czy używam po prostu tej aplikacji. Zobaczę, czy uda mi się przejść na planowanie rzeczy online. Myślę, że to jest naprawdę super alternatywa, także jeżeli też znacie na przykład ciekawe filmy, które opisują to, to możecie mi podesłać. Ale mój komputer buczy. I jeżeli oglądacie ten moment, to napiszcie w komentarzu planowanie. To tyle na ten film. Widzimy się już w kolejnym. Pa, pa!
Yeah. Yeah. Yeah.